Hej, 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 dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Falcon, a dzisiaj zagramy sobie w grę Heretic. Heretic z dziewięćdziesiątego czwartego roku, wydana przez Raven Software, studio odpowiedzialne za takie tytuły jak Black Crypt na Amigę. No ale jak wiecie, gry trójwymiarowe no nie starzeją się z taką godnością jak dwa D. Dlatego odpalimy sobie Heretica na modach stworzonych przez fanów tej gry. Fani <laughs> zaopiekowali się tym tytułem. Jako że gra powstała na silniku Dooma, no to otrzymała wiele fajnych modyfikacji. I dlatego dziś zagramy sobie w Brutal Heretic R P G trzy D H D. A cóż mówią te modyfikacje? No przede wszystkim brutalność, no to to co lubimy najbardziej. Tutaj będzie krwawa jatka, podczas których będziemy eliminować wszystkie demony, które chcą podbić krainę naszego elfa. Będzie podniesiona rozdzielczość po to, żeby piksele nie kuły tak w oczy, a dodatkowo na ścianach zaimplementowane tekstury wysokiej jakości. Żeby było tego mało, no to jeszcze pobawimy się światłem i zmienimy wszystkich oponentów w sprite'y w trójwymiarowe postacie, tak żeby wyglądało to podobnie jak miało miejsce w Quake'u. Tak widzicie, gra otrzymuje zupełnie nowe życie, przy tym jest starym, dobrym heretikiem. Struktura planszy, wszystkie labirynty pozostają identyczne, ale dziś zupełnie się patrzy na tą grę inaczej. Także jest to niesamowite, że te modyfikacje powstały od graczy dla graczy. No i to jest coś, czym powinniśmy się cieszyć. Mroczny klimacik F P S-ów. Trzeba to zobaczyć, trzeba to doświadczyć, bo gra wygląda zupełnie obłędnie. A przypominam sobie, kiedy zaczynałem w nią grać trzydzieści lat temu, można by powiedzieć, na pierwszym komputerze cztery osiem sześć, w którym takim małym okienku w kilku klatkach, a dziś otrzymujemy takie cudo. Zatem zejdźcie ze mną do świata elfa Corvusa i pomóżcie mi pokonać hordy stworów, aby uratować jego świat przed zniszczeniem. <laughs> Jesteśmy w Heretiku, zobaczcie. Niby po staremu, a jednak troszkę inaczej. Otóż zmieniły się tekstury, jak widzicie już wszystko jest w wyższej rozdzielczości, a także nabrało nieco innego mrocznego charakteru. A przede wszystkim co fajne to, że wszystko tu jest w trójwymiarze, no i mamy pełną możliwość obrotu trzysta sześćdziesiąt stopni, więc możemy obserwować każdą płaszczyznę, co daje dodatkowego wymiaru dla tej gry. No ale zmierzmy się z pierwszym przeciwnikiem, którym jest oczywiście Diablik Imp. <laughs> Ten sam, a jednak troszkę inny.
Tak samo trzeba mu przyznać, że jest odważny. Ta broń po prostu robi robotę, to jest podstawowa, a widzicie, jaką rzeźnię tu tworzy. Ale w końcu to jest wersja Brutal Heretic, więc <laughs> troszkę nabałaganiłem, no ale cóż. Sprzątać tutaj nie zamierzam. <laughs> Okej, dobrze. Dodałem sobie trudniejszy poziom, żeby mieć więcej tych przeciwników, więc będzie naprawdę dosyć krwawo w trakcie tej gry. Ale o to chodzi, żeby mieć w co postrzelać. No i przy okazji od razu zbieramy tutaj flakoniki z życiem. E, tutaj są punkty mm, amunicji do naszej różdżki, która no, jest podstawową bronią, a widzicie, naprawdę daje radę. No i dobra. Oczywiście klasyczna mapa, jak to wygląda w, na grze opartej na silniku Doomo, Dooma. No i co? Musimy teraz się przedostać dalej. Do tego potrzebujemy do tych żółtych drzwi klucz, który znajduje się tutaj u tych impulsów. Także otwieram sobie już. Cyk. No i mam klucz. E, oprócz samych tekstur zmieniły się tutaj, widzicie, też gra świateł, także momentami e, no wygląda to dosyć fajnie. Tym bardziej, że właśnie dużą robotę robią te mm, pochodnie. Co jeszcze fajne, to to, że woda się zmienia i widzicie, tworzy nawet taką falę. Mały szczegół, a cieszy. A co jeszcze lepsze, to że można w końcu e, w Heretiku klękać i skakać. Czego wcześniej nie było, ponieważ no, gra oparta na Doomie nie przewidywała takiej opcji. No, w klasycznej wersji Dooma też nie poskaczecie, a tutaj już macie większą swobodę, żeby chociaż poeksplorować niektóre powierzchnie, gdzieś poskakać po beczkach i tak dalej. Także to jest spoko. No to jest wersja również R P G, więc to z biegiem czasu pokażę wam, na czym polega, jak będziemy przechodzić kolejny poziom. No i mamy kolejnego przeciwnika, czym są mumie. No i pięknie, i po mumii. A ta mumia wydaje się odporna, nie powiem. Dobra, tu jest kusza. No i zaraz się tam przedostaniemy. Schodzimy sobie niżej. O, o, dwóch. Dwóch na jednego, to banda łysego. <laughs> Dobra, mamy tutaj. Kurde, naprawdę robią robotę te tekstury. Tu się niby niewiele pozmieniało, znaczy mapy pozostają te same, cała struktura. Ale wrażenie robią chociażby te drzwi i wrota. To są takie detale, szczegóły, które aż przyjemnie się patrzy. Dobra. O, mumia, mumia.
Ahaha. Oj, skończyła się amunicja. Ale spokojnie. Mamy rękawice. <laughs> Rękawice, które możemy użyć. Czyli mamy podstawową broń. Oprócz kija ręczne. Robótki możemy robić. Pyk. <laughs> To jest akurat taki plus, że w momencie braku amunicji możemy się ratować tymi rękawicami. O! Zobaczcie, można wziąć pochodnie, ale czad. Tego się tu nie spodziewałem. Tego się tu nie spodziewałem, ale akurat ręce musiałem czymś użyć, zająć różką, żeby się bronić. Czad, naprawdę czad, kurde, no ta gra robi na mnie wrażenie. Po prawie trzydziestu latach wygląda teraz zupełnie inaczej. Ale napaskudziliśmy tutaj, no. Kto to posprząta? Na pewno nie ja. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy. Dobra. Hop. Dobra, mamy. Możemy się przejść. Tu. No i kolejna mumia. <laughs> Nie zwróciłbym uwagi nawet nigdy wcześniej w poprzednich wersjach na sufit. A tu wygląda to wszystko. Każdy detal cieszy oko. No chodź maleńki. No i pyk. Wersja brutal zobowiązuje. Okej. Dodatkowy armor, czyli oni pozostawiają nam jakby punkty zbroi. Okej. No tak, możemy iść albo tędy, albo tędy. Ale ja będę szukał tej, tej kuszy, ona gdzieś tutaj jest. O! Tome of Power, czyli możliwość wzmocnienia e, ataku poprzez użycie tej księgi. Bełty, bo za chwilę będzie, będzie dostępna kusza. A, ciebie słychać już z daleka, <laughs> ale się rozbryzgał. No i, no i jest. Dobra. No chodź maleńki. <laughs> Z samym kijem też można przycelować w oko. No ale myśmy szukali tego. Proszę bardzo. Jest kusza. Jest kusza. Kusza postrzela coś w rodzaju shotguna. Także kilka bełtów naraz leci. Wiszące czaszki? No to już przesada. <laughs> Okej, ale my musimy mm, tutaj załączyć pewną dźwignię i w tym momencie mamy uruchomione przejście. Także idziemy w tą stronę.
Elegancko, nie? Zobaczcie, kurde. <laughs> Każdy detal mnie tu cieszy. Wersja remasterowana, zrobiona przez graczy dla graczy. Nie jest to oficjalne wydanie, ale jak sobie porównacie z klasycznym Heretikiem, to jest niebo a ziemia. Woohoo! You are now level two. Także widzicie, to jest też dodatkowa modyfikacja, która da nam możliwość polepszenia naszej postaci. O, i rycerz śmierci. O! Ty we mnie też. Ty we mnie też rzucasz. Kurde, no te efekty świetne robią robotę. O, no i zostawił nam dodatkowo zbroję i życie, więc spoko. Okej. Tu mamy bełty. No i chyba to by było na tyle tutaj, jeżeli chodzi o tą eksplorację tej planszy. Otwieramy sobie. Dodatkowo żegnamy się z mumią. Ręcznie może. Dziękuję. <laughs> Kurde, ale to cieszy, no. Ale to cieszy. Super, naprawdę. No i jesteśmy już przy końcu, także po naciśnięciu tego przycisku przechodzimy do następnej planszy, więc nie ma na co czekać. Odpalamy. No i tym sposobem kończymy ten etap. Także pierwsze Port Docks mamy za sobą, następne będą podziemia. Ja wam dziękuję za obecność na tym odcinku i zapraszam was na kolejny. Jeżeli podoba wam się Heretic na takich modyfikacjach, to zostawcie koniecznie łapkę, napiszcie komentarz, a my widzimy się już na kolejnej misji. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!